Siema, tutaj Abes, witam Was dzisiaj w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś test fontan od Jorge JF02. To jest za taki zestawik 5 sztuk z moim kodem na odpalaj.pl aktualnie trzeba zapłacić 8,50. Jeśli oglądacie ten kanał dłużej, to wiecie, że zawsze mówię najtańszą cenę i akurat tak się złożyło, że akurat ten produkt jest najtaniej na Odpalaj, więc o tej cenie Wam mówię. Także <laughs> jak już pewnie wiecie, zapraszam Was do tego sklepu, link jest w opisie. Zapraszam również do wzięcia udziału w konkursie, który na kanale aktualnie trwa. Tak jak powiedziałem, 5 sztuk w zestawiku, takie małe fontanny, kod produktu już znacie. Silver plus Red Flame, 7,5 grama NEC, C oczywiście posiada, kategoria F1, a rok produkcji to 2022. Takie małe pastyleczki, zobaczymy, jak sobie poradzą. Cena nie jest zła, powiedzmy, poniżej 2 zł za sztukę. Zobaczymy, co to będzie. Myślę, że konkurencja ma jakąś taki produkt. Więc nie przedłużajmy, odpalmy. Zapraszam Was również do innych linków w opisie, bo chyba tego nie powiedziałem. <laughs> Zaczyna ładnie padać. Najwyżej będę musiał nagrać mniej testów dziś niż planowałem, niestety. Dobra, lećmy z naszą fontanienką. Okej, mniej więcej tego się spodziewałem, tego oczekiwałem. Jestem zadowolony. Myślę, że zadowolony. Teraz tak porównuję, choć w sumie jak teraz tak porównuję, to przed chwilą testowałem coś takiego jak Bengalino. Tam był ogień bengalski plus taka fontanna tortowa. Coś takiego jak tutaj. Tylko to wygląda tak, że tutaj płomień był słabszy i ciekawsza była fontanna, dynamiczniejsza, mocniej widoczna, natomiast tam główną rolę grał płomień, a fontanna była bardziej dodatkiem. Tu wydaje mi się, że jest na odwrót, że fontanna jest takim kluczowym punktem tego produktu i flarka jest dodatkiem. Natomiast nie jestem zawiedziony. Podobny produkt Jorge ma, to się nazywa chyba JF50, są to fontanny ręczne. Tam za taki zestaw dwóch sztuk trzeba zapłacić koło 8 zł, czyli podobnie do tego, co teraz testujemy, a tutaj jest 5 zł, 5 sztuk. Natomiast to jest krótsze od tamtych JF50, ale tam też jest taka flara, która trochę się gubi przy tej fontannie, plus bardzo fajna ręczna fontanna. Tutaj odpalę sobie drugą sztukę Ale myślę, że jestem w miarę przekonany co do oceny, jaką ten produkt będzie miał. Szczerze mówiąc, jak mam wybrać fontanny do 10 zł, chętnie spojrzałbym na to. Mimo wszystko oddalę trochę to porównanie do Bengalino, bo tam, tak jak powiedziałem, tam główną rolę grał płomień, a nie fontanna. Tutaj jednak główną rolę gra fontanna, więc porównam to do tanich wulkaników, tanich fontanien. Za te 6-7 zł powiedzmy jest sporo zestawów fontann takich po dwie sztuki na przykład. No i one czasem są krótsze od tego, <laughs> więc myślę, że Jorge pokazało klasę. Zobaczymy, jak z drugą sztuką będzie oczywiście. Tak jak powiedziałem, są tanie większość tanich fontanien, tanich wulkanów działa krócej niż to. Dodatkowo ta jasna, srebrna fontanna oświetla dużo lepiej niż ten czerwony płomień. Naprawdę jasna, fajny, takie ciche trzeszczenie. Jestem zadowolony, myślę, że z ósemeczką mógłbym ten produkt zostawić. Tanie fontanny, które miażdżą na głowę większość tanich fontan, które zazwyczaj są sprzedawane po dwie sztuki w paczce, a nie po 5. Produkt bardzo niepopularny. W momencie, kiedy sprawdzałem dostępność ich w necie, tak naprawdę garstka sklepów je ma, te fontanny JF02 od Jorge. Natomiast jeśli w jakimś sklepie są, to ja bym się nad nimi pochylił. Szkoda, że w takim zestawiku nie ma kilku różnych kolorów. Jakby był taki miks trochę czerwonego, trochę na przykład, nie wiem, zielonego. Myślę, że coś by to no po prostu byłoby ciekawiej. Natomiast wciąż myślę, że jako tani produkt poniżej 10 zł dla mniejszego portfela, do mniejszego zestawu sylwestrowego, czy do jakiegoś tam luźnego strzelania, myślę, że będzie zadowalający. Dajcie mi znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie. Czekam na wasze opinie. Trzymajcie się, cześć. Ja niestety, mimo że przygotowałem sobie jeszcze dwa produkty na teraz, lecę do chaty, bo zaczyna srogo padać. Także trzymajcie się. Do następnego.